Tym razem pokażę Wam przepis na tanie, szybkie i proste ślimaki sylwestrowe. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania ślimaków będziemy potrzebować tylko kilku składników. Jest to ciasto francuskie, zioła prowansalskie, koncentrat pomidorowy, ser i szynka. Zaczniemy od rozwinięcia ciasta francuskiego. Robimy to delikatnie, aby nie uszkodzić ciasta. Gdy ciasto już sobie rozwinęliśmy, musimy je teraz posmarować koncentratem pomidorowym. Nie dociskamy za mocno, żeby nam nie rozerwało ciasta. Następnie ciasto posypujemy ziołami. Układamy teraz szynkę. I na koniec układamy ser. Przechodzimy teraz do zawinięcia ciasta. Robimy to delikatnie, żeby go nie uszkodzić. Delikatnie dociskamy i kroimy na grubość około jednego centymetra. Możemy robić to zwilżonym nożem, będzie się wtedy łatwiej cięło. Przekładamy teraz na blaszkę pokrytą papierem do pieczenia. Zachowujemy troszkę odstępu, ponieważ ciasto nam jeszcze urośnie. Z jednego ciasta francuskiego wyszło nam szesnaście sztuk. I takie ciasto wstawiamy teraz do piekarnika rozgrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na około dwadzieścia minut. Jednak czas nam się troszeczkę wydłużył, bo piekliśmy je finalnie czterdzieści minut, ale są już gotowe. A tak ciastka wyglądają w środku.
W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i smacznego!